A? O, dzika jabłoń. Giuseppe, zrób coś pożytecznego i zbierz trochę jabłek. Uwaga! Skacz!
O nie, Giuseppe został!
Co? Życiodajny? Łap kółko!
Dobra, ale jestem niedzielnym kierowcą.
Świetnie sobie radzisz.
Nie dotykaj!
Giuseppe, rzuć mi te jabłka! Giuseppe! Już po Giuseppe. Mm, mm. Zobaczmy, co tu napisał. Posłuchajcie tego! To nie moje łzy, córko z dawnych dni, ale kropla rosy, która skrapia świt. Wielu takich jest, co siły tracą dziś, choć nie zatrzasnęli przed rodziną drzwi. I co myślicie? Co się wam stało?
Kto to mówi?
To prawdziwa sztuka. Pokażcie, co wy tam macie.